Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Lubię Retro. Mam na imię Patryk. Moje hobby to kolekcjonowanie gier i konsol. W dzisiejszym filmiku zobaczycie zakupy z charity shopów oraz zakup z pchliego targu. Jeśli jesteś pierwszy raz na moim kanale, daj łapkę w górę, kliknij subskrypcję, to pomaga w rozwoju mojego kanału, a Ciebie będzie informować o moich nowych filmach. Tak jak mówiłem, byłem w charity shopach, byłem na pchlim targu, udało się co nieco kupić fajnych rzeczy, więc postanowiłem, że wszystko Wam y, pokażę. Na samym początku zaczniemy od rzeczy, które udało się kupić właśnie na pchlim targu. Była piękna pogoda, pojechałem dość późno, bo o godzinie dziesiątej, gdzieś myślę o trzy godziny za późno, ale pomimo tego tak udało się kupić bardzo, myślę, fajne rzeczy, ale Wy jesteście od oceniania, zobaczycie, czy udało się kupić fajne rzeczy za fajne pieniądze. A pierwszą rzeczą, którą udało się kupić, jest to fenomenalna moim zdaniem figurka Vadera z Star Warsów. Zobaczcie, jak ona fenomenalnie się tutaj prezentuje. Dałem za nią jedyne dwa funty i to była pierwsza rzecz, którą kupiłem właśnie na tym carbucie. Bardzo fajnie się ona tutaj prezentuje. Kwota, jaką musiałem dać za tą właśnie figurkę, była to jedynie dwa funty, więc naprawdę super, super zakup. Powinien być jeszcze tutaj miecz. Ten miecz posiadam u siebie w domu w Polsce, bo kiedyś kupiłem też taką figurkę właśnie z mieczem, więc mam miecz także do kompletu. Figurka prezentuje się, jak widzicie, fenomenalnie. Na pewno gdzieś ją położę tutaj w moich zbiorach i będzie zasili moją kolekcję. Będzie to, myślę, fajna figureczka właśnie do gier typu z Star Warsów. A kilka takich gier posiadam, więc pierwszą rzeczą za jedyne dwa funciki wpadł Vader ze Star Warsów. Fenomenalna figurka. Położę tutaj, żeby nam tutaj towarzyszył przez cały tutaj film. Następną rzeczą, którą kupiłem, tutaj Was trochę zaskoczę, bo są to buty firmy Vans z kolekcji Nintendo. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Udało się kupić buciki z kolekcji Nintendo. Jest to rozmiar dziecięcy. Za jedyne dwa funciki. Boksik od razu zwrócił moją uwagę. Zobaczcie, jak to bardzo fajnie wygląda. Mamy tutaj postacie z uniwersum właśnie Nintendo. Mamy Maria, Luigi, Yoshi, księżniczkę, Donkey Konga, więc boks naprawdę robi robotę. Vans się naprawdę postarał. Jeśli chodzi o same buciki, buty są nieużywane. Tutaj mamy na podeszwie mamy napis Game Over. Buciki mają tutaj Grafikę z kontrolera od Nintendo Entertainment od N E S-a. Buciki w ogóle nieużywane, nówki za jedyne dwa funciki, więc jak za darmo też się nie zastanawiałem, od razu wziąłem sobie je, nawet dla samego kartoniku, który także jest fenomenalny, ale na pewno buty, znając tutaj trochę rynek, te buty będą szły na pewno też w cenę. Następne dwie gry w sumie na tym na tym karbucie kupiłem za funcika grę Simpson. Kupiłem tą grę za jednego funcika, jest ona kompletna, mam tą grę w kolekcji, ale kupiłem ją dlatego, że C X za tą grę płaci na voucher osiem funtów, więc funcika dałem, siedem funtów będę do przodu. Mam nadzieję, że uzbiera mi się bardzo fajny voucher i kupię jakieś e, gry do kolekcji albo jedną mocną grę z tego e, vouchera. Następną rzeczą, którą kupiłem za funcika, e, jest to gra Assassin's Creed e, Collector Edition na e, P C. Dałem za tą grę funcika. Niestety jest ona niekompletna, nie ma gry. Jest tutaj książeczka. Mamy tutaj jakiś dodatek, film Assassin's Creed Embers. I tak to wygląda, ale mówię, za jednego funcika może kiedyś utrafi się ta gra e, na płycie. Ta gra na płycie też nie jest droga, bo gdzieś kosztuje około czterech funtów, a za kompletną już trzeba dać jakieś e, większe pieniądze, więc za jednego funcika także wpadło ta gra Assassin's Creed właśnie na komputery. I tak to wyglądały zakupy z Carbootu, a teraz przejdźmy do zakupu z charity shopów, które naprawdę były udane. Kupiłem naprawdę wszystkie gry, są naprawdę ciekawe. Za wszystkie gry, za pojedyncze gry dałem funta albo funt pięćdziesiąt, za żadną z tych gier na pewno nie dałem więcej niż dwa funty, ale może dziś tutaj też będą ceny napisane. Trzy, mm, trzy gry kupiłem w jednym charity shopie i one na pewno były po funcie, a jest to, są to gry na P S P, jedna gra na P S P, Twist Metal, samochody, ścigałki na arenach, na śmierć i życie i to też było kompletne, w bardzo fajnym stanie. Też fajnie, że to udało się trafić. Akurat w tym charity shopie wchodzę zawsze w weekend, ponieważ tam się zmieniają osoby, które pracują i te ceny są różne, bo tam nie ma, te gry nie są wycenione, tylko po prostu oni patrzą i to wyceniają, a w weekend zawsze pracują jacyś inni pracownicy, którzy oddają te za bardzo niskie ceny i ta gierka wpadła Do kolekcji, bo tej gry nie mam w kolekcji, za jednego funcika. Następne dwie gry to gry na PlayStation cztery, a dokładnie to Mirror's Edge. Także za funcika wpadło, więc bardzo się cieszę. I tutaj też bardzo mocna gra, także za jednego funcika God of War na konsolę PlayStation cztery, więc fenomenalny także zakup. Jeśli chodzi o, o grę God of War, najbardziej przepadałem za właśnie grami na konsolę PlayStation dwa, ale te nowe God of War'y także naprawdę trzymają poziom. Ostatnie pięć gier na konsolę PlayStation dwa, także w Charity Shopie za funt pięćdziesiąt, tutaj bodajże wszystkie te sztuki wyszły, a jedna nawet wpadła w folii, a właśnie jest to gra SingStar Take That, śpiewak. Jeszcze tutaj, o, mam nadzieję, że będziecie widzieć, tutaj jest cena funt pięćdziesiąt w oryginalnej folii, nierozpakowana, więc także bardzo fajny zakup, wpada gra w folijce do mojej kolekcji. Następna gra, uwielbiam tą grę, Fahrenheit za funt pięćdziesiąt. Fenomenalna gra, thriller. Wszystkim bardzo polecam, jeśli ktoś nie grał, polecam tą grę. Gra naprawdę jest bardzo, bardzo e, dobra. E, potem tworzyły się inne gry tego typu jak Heavy Rain e, czy e, Souls, e, Beyond Souls bodajże, jeśli dobrze pamiętam, więc fenomenalna e, sprawa, też kompletna. I także tutaj mamy cenę, jak widzicie, funt pięćdziesiąt, więc za funt pięćdziesiąt wpadła ta gierka. Wpadły dwa gra G T A, G T A Liberty City Stories z mapą, z książeczką, więc tutaj bardzo fajny komplecik, także za funt pięćdziesiąt. E, e, następny G T A Vice City, to za tą grę dałem tutaj funt siedemdziesiąt pięć, jak widzicie po naklejce. Ta gierka niestety ma tylko taką małą wkładkę, nie ma mapy ani instrukcji, ale myślę, że za funt siedemdziesiąt pięć fajny zakup. Myślę, że uda ją się też może skompletować. I ostatnią grą właśnie z tego całego zestawu była gra Taito Legend dwa. Są to składanka gier od właśnie firmy Taito, bardziej są to gry retro. Mamy tutaj takie gry jak Kurikinton czy Don Dok Don. No jest tutaj Space Invaders, Puzzle, Alpine Sky, więc jest tutaj kilka tych gier. Jest to taka składanka. Nigdy tak naprawdę nie miałem tej gry i ona na pewno wpada do mojej kolekcji, bo jej nie mam. Także za funt pięćdziesiąt gierka jest kompletna.
Więc bardzo y, fajny zakup. I to tyle. Wszystkie te gry, tak jak mówię, kupiłem w Charity Shopie oraz w, na Carbucie. Najbardziej jestem tutaj zadowolony właśnie z Werdera. Bardzo cieszę się, że udało się to kupić, ale oczywiście wszystkie te inne znajdźki też bardzo mnie cieszą. Niektóre te rzeczy, tak jak mówiłem, wpadną do mojej kolekcji, niektóre pójdą do C X-a albo na sprzedaż, aby mieć środki na następne gry. Jeśli filmik się podobał, łapka w górę, kliknij subskrypcję. Trzymajcie się, hej!